Bączku, proszę cię. Mama cię prosi ładnie. Czy mogę zacząć? Hej, tu Kayleigh, zapraszam Was serdecznie na ten bardzo letni, dziewczęcy, świeży makijaż różowo-złote spot eye. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak udało mi się je wykonać, koniecznie oglądajcie dalej. Zaczynam od bazy na twarz z wibo Unicorn Tears, potem nałożę podkład z Moja Adapting Camouflage Foundation w kolorze dwa. Pod oczy kamuflaż z Catrice i będę wszystko przypudrowywać, przypudrowywać i będę to wszystko pudrować, nie, i to wszystko przypudruję, o tak, i to wszystko przypudruję pudrem z, Rim, z rimmel Stay Matte. Nie będę się bawić dzisiaj w rozświetlaniem oka pudrem z P S L, po prostu mi się nie chce, jestem leń dzisiaj. A to ma być dzisiaj dosyć szybki makijaż. Tylko kurczę, gdzie jest mój pędzel? Pędzel. Dobra, użyję jakiegoś innego. Dobra. No to lecimy. Pamiętam, jak go wybierałam, ten podkład. To on był dla mnie za ciemny. Trochę się opaliłam, aż dziw. Zobaczymy, jak jest adoptujący się. Bo on trochę ciemnieje. To jest ciemniejący podkład. Nie no, ładnie się skomponował. Okej, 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 okej. Mikrofon mi przeszkadza.
Teraz przejdę do bronzera. Będę używała bronzera z Revolution Pro N A T w kolorze, no chyba mam tylko jeden bronzer, w kolorze Architetto, I guess so. On jest dosyć intensywny, więc go sobie tak zawsze omiatam. Jeszcze pozostałość sobie zostawiam na, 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 na dłoni, żeby to pierwsze zetknięcie z twarzą nie było takie plama, cyk. O, zawiało, jak miło. O, hello, my hairy. Muszę opuścić ten mikrofon, bo mi przeszkadza. Muchowy sezon się zaczął i wszystko lata. Dobra, z bronzerem skończyłam. Dzisiaj użyję takiego różo rozświetlacza w jednym, też z Revolution Bleeding Heart. To jest I Heart Makeup. Bleeding Heart to jest właśnie baked highlighter niby, no ale on tak jest, on śliczny jest, no trochę mi wypada. On właśnie jest bardzo różowy, więc dla mnie on się nadaje właśnie jak taki rozświetlający róż. Pięknie wygląda na twarz naprawdę. I tym mój me- moim mega uniwersalnym pędzlem, którego używam do pudru, do różu, wszystko w jednym. Nim będę nakładać ten róż. Odrobinkę dosłownie, bo można sobie zrobić krzywdę. Jest bardzo mocno napigmentowany. On jest piękny. O, dobra, leci. Mam nadzieję, że to widać, że właśnie zostawia taką różową poświatę, taki właśnie różo-rozświetlacz. O, tutaj mocniej przycisnęłam i już widać gościa. Gościu. Sorry za baby hairy.
Jest lato, mogę się świecić. Nie przeszkadza mi to. I dosłownie odrobinkę też na nos. Więc dzisiaj takie dwa w jednym, <laughs> nie muszę używać rozświetlacza. Przechodzę do brwi i będę używać tak jak zawsze ten z wibo, więc jestem be-, bez brwi. Teraz przejdę do makijażu oka, wykonam go dwoma pędzelkami. Ten z Hulu P trzydzieści to właśnie taki do blendowania bardziej płaski, krótszy i z Oli and Olive. Coś takiego, ale go dawno tam kupiłam w angielskim T K U, więc no generalnie zamysł jest taki, żeby był płaski pędzelek, nie? Taki do pakowania e, produktu. Będę używała palety z Sleeka i ona się nazywa Enchanted Forest. Enchanted Forest i to jest numer dziewięćdziesiąt trzy. I będę używała konkretnie, poczekajcie, tylko zakryję tutaj e, lusterko, żeby was nie oślepić. Będę używała konkretnie dwóch e, cieni z tego, konkretnie tego różowego i tego złotego na środek oka. Jak to w Spot Eye. Skończyłam już z różowym cieniem, teraz przejdę do tego złotego, tylko przed tym sobie zmoczę pędzelek, żeby właśnie wydobyć taki metaliczny połysk, żeby było dosyć intensywnie, żeby ten złoty kolor się nie zgubił wśród tego różu. Całą ręką go. I pakuję na środek.
O! <laughs> Uciekł mi pędzelek. E, I tym samym pędzelkiem. <laughs> Nie wiem, zawsze mam takie reakcje. I teraz tym samym pędzelkiem i tym samym cieniem sobie zrobię analogicznie. Jak mam u góry, to sobie zrobię to na dolnej powiece, bo to będzie ciekawie wyglądało. O. If you know what I mean. I hope you see. Teraz tak naprawdę skończyłyśmy z oczami, skończyłyśmy, tak naprawdę skończyłam z cieniami na oko, tak jak widziałyście, widzieliście. Jest to mega proste, nic trudnego, a efekt jest naprawdę oszałamia-, oszałamiający. I taki spot eye można zrobić... Jezus, sorry. Trącam ten statyw. Tak naprawdę taki spot eye można zrobić z każdym kolorem. Każdy będzie pięknie wyglądał. Podkręcę rzęsy i będę używała tuszu z Max Factora dwa tysiące kalorii. A, zapomniałabym. Przed wytuszowaniem rzęs spryskam twarz fikserem z Golden Rose. Ja zawsze używam fiksera przed tuszowaniem, dlatego że niestety mi transferuje tusz, jak zrobię to, to po tuszowaniu. Czy chcesz do mnie tutaj przyjść? To jest dużo rzeczy i ty nie wiesz za bardzo, jak to zrobić. No chodź, chodź tu, no. Hop, hop. No hop. No hop. No, dawaj. To nie. Przejdę do ust i będę używała kredki z Essence Soft Contour zero osiem Big Proposal i Maximizera z Evelina w kolorze Hawaii. I co się drzesz? Harold, ale już wiesz.
Hmm. Mogłam zrobić peeling ust przed nagrywkami. Uuu. Uuu. Dobre. Skończyłam makijaż, mam nadzieję, że Wam się spodobało to spot eye różowo-złote. Jest mega proste, każdy sobie z tym poradzi, każdemu w takim ładnie. Można go zrobić na milion sposobów, choćby przez to, że można używać różnych, różnych kolorów i będzie pięknie wyglądało. Nie trzeba mieć jakichś umiejętności i nie wiadomo czego, każdy to zrobi na spokojnie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Zostawcie po sobie znaka na dole, piszcie, jak Wam się udało zrobić ten makijaż. Jak go zrobicie, to mnie otagujcie na Instagramie. To też fajny pomysł. Mój Instagram, tak jak lista produktów, które użyłam, będą na dole w bio. Dlaczego się tak mówi? Nie, muszę to zgooglować. Będzie w bio. I co jeszcze? Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam Was do kolejnego filmiku już niebawem. Buziaki, trzymajcie się, papa. Pa. Jak zrobiłeś kubkę? O. Co? Tu chcesz tutaj do mnie przyjść? Elko, tu Kayleigh. Tak, właśnie jak w tym momencie, jakbym miała tą łapkę na elektryczną, to by mnie tak...
Co właśnie?
Gdybym miała tą łapkę elektryczną, to tak mnie teraz tak capnęła.
Zapnęłaby się.
By się spaliły.